W stójce tylko na korpus, w parterze tylko grappling, ok?
Pamiętaj. Pochyla do przodu, lewa ręka, prawa na brzuch. Nie lewego.
Ready? First on, let's go. Kacper swoje.
Nie cofaj się, nie cofaj się. Clinch. Odwróć, ręka pod pachę. Nie daj się, nie daj się.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Nie daj, nie daj.
Uważaj. Szeroko, szeroko.
Nie daj.
Otwarta górna twarz.
Nie daj, nie.
O właśnie. Dawaj, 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 dawaj.
Wstawaj, dobra, wstawaj, biodra, biodra, biodra nisko.
Biodra, biodra nisko. Biodra, biodra. Wstajemy.
Wstajemy, wstajemy, Kacper.
Dawaj, Kacper, swoje, swoje, swoje.
Wstajemy.
Sweepuj, sweepuj. O właśnie, sweepuj. Obracaj, obracaj.
Obracaj!
Kręć, kręć, kręć.
Obracaj!
Góra, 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 zmień klamrę. Zmień.
Na prawo! Na prawo, Kacper!
Dawaj, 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 Kacper. I to. Dawaj, dawaj. Szukamy ramy. Lewe kolano.
Skręcaj się na lewą stronę, na lewą stronę!
O właśnie.
Skręcaj się! Kolano wkładaj!
Kolano.
Kolano! Do środka! Odepchnij nogę!
Kolano.
Odepchnij go! Tak jest! Kolano wsadź!
Kolano, kolano.
Kolano wsadź!
Lewe kolano.
Lewe kolano!
Lewe kolano.
Lewe kolano! Lewe kolano!
Lewe kolano.
Lewe kolano!
Dawaj, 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 dawaj. Kacper. Dawaj, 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 dawaj. Lewe kolano, sweepuj, góra, góra, góra. Nie daj się.
Kacper, skręcaj się na lewo!
Szukaj ramy.
Spychaj! Odepchnij biodro!
Szukaj ramy.
Odepchnij biodro, kolano wsadź!
Dawaj, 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 szukaj, szukaj, szukaj.
Odepchnij biodro! Uważaj!
Teraz.
Teraz skręcaj się!
O!
Skręcaj się!
Dawaj, dawaj, sweepa. Dawaj, dawaj biodra, Kacper. Kacper, pracujemy. Bioderka.
Skręcaj się na bok! Na bok się skręcaj! Na bok! Na bok!
Kacper, na bok.
Na bok! Na bok!
Kacper, dawaj.
Zepchnij udo! Na bok! Na bok!
Połowa rundy, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, Kacper.
Ręce na biodra!
Dawaj.
Ręce na biodra! Ręce na biodra, Kacper!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Na biodra! I na biodra, tak jest!
Zastaw, zastaw, zastaw.
Wybij!
Wybij. Mocno, mocno, mocno. O, dawaj.
Dobre, dobre!
Uważaj. Góra, góra, góra. Pilnuj rąk, pilnuj rąk.
Trzymaj! Staj! Staj! Trzymaj! Trzymaj!
Uciekaj, uciekaj z tego, dawaj, dawaj, dawaj!
Skręcaj się! Tak jest!
O, dawaj, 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 dawaj!
Do góry!
Kręć, Kręć!
Do góry! Nie daj ręki! Nie daj ręki!
Dawaj, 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 szeroko!
Nie daj ręki!
Dawaj, dawaj! Kacper!
Do góry!
Nie daj do góry na niego! Kacper na niego! Z miękką! Z miękką! Dawaj, dawaj na niego! Kacper, dawaj, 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 dawaj na niego! O! Spokojnie! Nie daj się!
Co? No czułem już, czułem za pierwszym razem, jak na początku to już czułem, że lekko przepływam, udało mi się wychylić, ale już
Robił to
jeszcze trzecie miejsce.
I po kolei realizował, wiesz.
Tak?